Nowy Pedigree z recepturą Fortivil, opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Wszystko okej?
Kawa Maxwell House. Życie w każdym ziarenku.
Historia prosto z życia. W kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku państwo O'Donnell otrzymują diagnozę lekarską. Ich pięcioletniemu synkowi grozi śmierć. Jego system nerwowy został zaatakowany przez tajemniczy syndrom A L D. Susan Sarandon, Nick Nolte i Peter Ustinov w filmie Olej Lorenza. Dzisiaj o dwudziestej.
Dobry wieczór, Anna Puślecka. Jak